Serdecznie w kolejnej odsłonie rzutów karnych. Dzisiaj w erze zębów, w erze stomatologicznego podejścia do futbolu, gdy wszyscy mówią o Luisie Suarezie, my postanowiliśmy podyskutować i porozmawiać na temat reprezentacji Herosów. Antyczne, piękne, wyjęte wręcz z greckiej historii zwycięstwo piłkarzy Fernando Santosa. Według mnie jedno z najbardziej wartościowych, chyba niedocenianych zwycięstw w tych mistrzostwach świata. Dla mnie ogromny szacunek dla tej reprezentacji, bo to, co pokazali, wola walki, determinacja, konsekwencja i przede wszystkim charakter, a także wiara do samego końca, to jest zespół czynników, czy też receptura na to, żeby znaleźć się w 1/8 finałów Mistrzostw Świata.
Ja mam z Grekami olbrzymi problem. Mam olbrzymi problem, dlatego że pewnie pokutuje nie tylko we mnie, ale i chyba we wszystkich kibicach takie wrażenie, które wyrobiliśmy sobie o tej reprezentacji 10 lat temu, w czasie finałów Mistrzostw Europy w Portugalii, bo wtedy chociaż Grecy wygrali tamten turniej, no to on bardzo często jest przywoływany właśnie jako sukces drużyny, która postawiła tylko i wyłącznie na defensywę, która murowała bramkę, która grała pięcioma obrońcami, która grała tak naprawdę tylko jednym ofensywnym zawodnikiem. Tak o tej reprezentacji się mówiło wtedy, mówi do teraz i pewnie też takie właśnie podejście pokutuje u mnie, ale jednak ja nie zgodzę się z taką tezą, że Grecy to jakiś fenomenalny zespół i że to zwycięstwo było fenomenalne. Pamiętajmy, że trafili na wyjątkowo niezorganizowaną i niezdyscyplinowaną reprezentację Wybrzeża Kości Słoniowej, która raz, że nie miała szczęścia, dwa, nie potrafiła sobie temu też szczęściu dopomóc, chociażby ta akcja, gdzie powinno być 2-1 i właściwie awans Słoni powinien już być zapewniony. Wszystko oczywiście pięknie, Karagunis, sto kilkadziesiąt występów, strzał w poprzeczkę, te dwie zmiany, które były z konieczności przeprowadzone przez Fernando Santosa. Wszystko to racja, ale drużyna, która wychodzi do drugiej fazy grupowej do drugiej fazy zawodów z bilansem 2-4, która przegrywa z Kolumbią w tak wyraźny sposób, moim zdaniem nie jest drużyną, która powinna się w tym zestawie znaleźć, najlepszej szesnastce na świecie, i jest to zasługa w dużej mierze słabej grupy. I wiem, że ty nie lubisz gdybać, Aleksandrze, o tym, jaka jest siła danej grupy.
No ale właśnie tutaj chyba takie trochę małostkowe i cząstkowe podejście do interpretacji tego zwycięstwa Grecji właśnie potęguje tą opinię, którą ty podtrzymujesz. Oczywiście nie będę tutaj wmawiał, że reprezentacja Grecji jest reprezentacją, która gra świetnie, ładnie, estetycznie. No i można powiedzieć, że jest wybitna, ale tylko dla koneserów piłki nożnej. Ale tutaj powiedziałeś tylko o dwóch zmianach. Natomiast w meczu z Japonią Fernando Santos też musiał dokonać dwóch zmian wymuszonych. W przypadku Kostasa Mitroglu i także Ioannisa Fetfatzidisa, którzy musieli opuścić boisko ze względu na kontuzję. To też spowodowało, że ograniczone możliwości korygowania taktyki miał Santos, bo przecież dostał czerwoną kartkę jeden z najbardziej doświadczonych zawodników, czyli Katsouranis. To też spowodowało, że oczywiście trzech zawodników wypadło na mecz z Wybrzeżem Kości Słoniowej. Podczas tego meczu z kolei także musiał dokonać Santos dwóch zmian. Zszedł ten szybki i chyba najbardziej błyskotliwy zawodnik, czyli Kone i bramkarz, co dla drużyny też w trudnej sytuacji, kiedy oni musieli gonić wynik, bo tylko zwycięstwo im gwarantowało awans do kolejnej rundy, jest bardzo trudną sytuacją. Też spokój, którym emanuje Santos, jest też, budzi ogromny szacunek. Dla mnie jest to jeden z lepszych trenerów, chyba też trochę niedocenianych ze względu na to, że on jest mało ekspresyjny, mało spektakularny, chyba też trochę mało charyzmatyczny, przynajmniej tak by się mogło wydawać. Co do poprzeczek, w każdym meczu reprezentanci Grecji mieli poprzeczkę w meczu. To też składało się na ten skład pecha, który im towarzyszył, bo przecież te kontuzje, te poprzeczki, też chyba szybko stracona bramka, która ustawiła mecz z reprezentacją Kolumbii. To jest oczywiście wniosek, który by powiedział trener polskiej myśli szkoleniowej, ale nie ma co ukrywać, że Grecy nie są przystosowani do tego futbolu, kiedy trzeba prowadzić grę. No i właśnie tutaj kolejna zasługa Santosa, który niestety żegna się z Grecją po tym mundialu, że on nie narzeka, jakich ma piłkarzy, nie narzeka na to, że reprezentacja Grecji pod względem jakości piłkarskiej nie jest potęgą, ale potrafi tak uszyć ten materiał, że wystarcza go właśnie na awans do kolejnej fazy. Nie mówię tutaj, żeby reprezentacja Polski się uczyła, bo myślę, że tutaj daleka do tego droga, ale nie kombinuje. Prosta piłka, prosty schemat. Reprezentacja Grecji jest niesamowicie przewidywalna. To jest oczywiście minus. Ale to, w jakich okolicznościach się dostali, to jest naprawdę piękny sen, podkreślony jeszcze tym golem w 93 minucie.
Jeśli chodzi o to brak narzekania Fernando Santosa na zawodników, to tutaj akurat wiąże się taki element, który podziwiam w Grecji i akurat uważam, że to jest duży plus dla tej reprezentacji. Mianowicie ekipa, która zdobyła Mistrzostwo Europy przed 10 laty, była złożona z graczy występujących na co dzień w Olympiakosie, Panathinaikosie, AEK Ateny. Było oczywiście kilku zawodników występujących poza granicami Grecji, na przykład Stylianos Giannakopoulos z angielskiego Boltonu, ale wtedy Panathinaikos, Olympiakos czy AEK Ateny to były drużyny etatowo grające w Lidze Mistrzów. Teraz, po tym całym kryzysie greckim, właściwie jedyną klubową drużyną, która utrzymała się w europejskiej bardzo szeroko rozumianej czołówce, jest Olympiakos, który też nie dostarcza znowu jakiejś olbrzymiej liczby kadrowiczów. Może jest faktycznie więcej zawodników grających poza granicami państwa greckiego, ale to nie są też no, jakieś wybitne kluby. W tym akurat upatruję pewnego fenomenu Greków, ale jeśli chodzi o te poprzeczki,
Można powiedzieć, że na modłę włoską. Też z tej rodzimej ligi, bo przecież Glykos, bramkarz, który wszedł, też jest z PAOK-u i także Christodoulos, który też się świetnie prezentował, a także Samaris. Też oni wszyscy występują w lidze greckiej.
właśnie, a ta liga grecka to nie tak mocna liga piłkarska, jak jeszcze te właśnie 10 lat temu. Niemniej jednak uważam, że Grecy mają, jeśli mają pecha co do poprzeczek, co do kontuzji, to też mają dużo szczęścia, jeśli nie naprawdę masę szczęścia w losowaniu, bo pamiętamy grupę na Euro, pamiętamy grupę na Mistrzostwach Świata. Nie zdziwię się, jeśli Urugwaj nawet bez Suareza pokona Kolumbię i okaże się, że żadna drużyna z grupy C do ćwierćfinału Mistrzostw Świata się nie dostanie. No ale coś za coś.
Ma furę szczęścia, ale ma też świetnego trenera. Będę do tego wracał, ponieważ na tle Sabri Lamouchiego z Wybrzeża Kości Słoniowej też Santos pokazał, że trener jest istotnym elementem w tej całej układance meczowej. I może Grecy są przewidywalni, ale niesamowicie konsekwentni. Czy z konsekwencją dostaną się do kolejnej fazy? O tym przekonamy się pewnie w meczu z Kostaryką.